W miniony weekend bawiliśmy się w klimacie lat 20. i 30. Sobotni piknik u Hellwigów przypomniał historię wojny polsko-bolszewickiej z 1920 roku oraz bełchatowskich bohaterów tamtych wydarzeń Stefana i Neli. Była rekonstrukcja bitwy pod Trzeszczanami, gry i zabawy z tamtych lat, nieme kino czy konkurs na najlepszą stylizację. Wszystko przy starych piosenkach i melodiach w wykonaniu miejskich stypendystów i orkiestry dętej. Podczas pikniku odsłonięty został również posąg Stefana i Neli Hellwigów.
Wracamy dziś do pięknego rozdziału w polskiej historii, ale również w historii naszego miasta, Bitwy Warszawskiej 1920 roku, historii bohaterstwa i miłości rodziny Hellwigów. Niech symbolem naszego szacunku i naszej pamięci będzie rzeźba, którą za chwilę odsłonimy. A jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie.
Stefan jest jednym z przodków mojej rodziny. W tej rodzinie zawsze przynależność do polskiej wspólnoty narodowej nie budziła żadnych wątpliwości. Tak jak nie budziło wątpliwości to, że trzeba także i o niepodległość walczyć, kiedy trzeba.
Piknik zakończyła miejska potańcówka. Do zabawy pod chmurką zachęcała kapela Fakiry, a później DJ. W niedzielę kontynuowaliśmy spotkanie z lokalną historią. W MCK PGE Gigantach Mocy w swoim najnowszym przedstawieniu Miłość, Wolność, Niepodległość młodzi aktorzy grupy BAT PKP pokazali historię miłości Stefana i Neli oraz realia tamtych czasów.
Namalowaliście fragment historii naszego miasta na nowo i od nowa. Dziękujemy za wszystkie emocje, prawdziwe wzruszenia, ale i humor.
Spektakl zakończyły owacje na stojąco. Za nami 60. sesja Rady Miejskiej. Radni zdecydowali m.in. o przekazaniu przez miasto 25 tysięcy złotych dla bełchatowskiej policji na patrole ponadnormatywne. Ponadto przyjęli uchwałę w sprawie wysokości opłat za pobyt dziecka w miejskim żłobku. Zapoznali się również z raportem na temat przygotowania miejskich szkół i przedszkoli do nowego roku szkolnego. Przez dwa wakacyjne miesiące w miejskich szkołach i przedszkolach sporo się działo. Miasto prowadziło mniejsze i większe remonty. Wszystko po to, by placówki były gotowe na nowy rok szkolny.
Okres wakacyjny to ten najdłuższy okres w roku, który można wykorzystać na to, żeby dokonać nie tylko drobnych liftingów poszczególnych placówek oświatowych, ale i większych remontów czy działań inwestycyjnych. Te wszystkie w miarę możliwości posiadanych środków i potrzeb zostały zrealizowane, więc no cóż, zapraszamy w mury szkolne.
Ponad 5 tysięcy dzieci i młodzieży pierwszy dzwonek usłyszy już w najbliższy poniedziałek, 4 września. W tym roku mijają 43 lata od podpisania porozumień sierpniowych, a tym samym powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Bełchatowianie uczcili rocznicę w niedzielę 27 sierpnia. Pod tablicą pamiątkową złożono kwiaty, później zaś odprawiona została msza święta w intencji związkowców.
Jeszcze w tym roku w Odrze powstaną 3 mieszkania chronione. Zamieszka w nich 9 osób schorowanych i samotnych. Pod okiem pracowników socjalnych oraz innych specjalistów będą na nowo uczyć się samodzielności. Na utworzenie i wyposażenie lokali przy ulicy Czaplinieckiej miasto pozyskało 100 tysięcy złotych rządowego dofinansowania. Pozostałe 25 tysięcy to środki z miejskiego budżetu. Stary plac manewrowy MZK doczekał się modernizacji. Teraz na części komunikacyjnej i miejscu stacjonowania autobusów położono nowy asfalt.
To jest plac, który ma kilkadziesiąt lat. Coroczne zasypywanie czy łatanie dziur już niewiele dawało. Autobusy zaczęły już szorować podwoziem. Trzeba było to zrobić kompleksowo.
Koszt nowej nawierzchni na placu manewrowym to około 450 tysięcy złotych. Jesteś doradcą kredytowym, projektantem, rzeczoznawcą, a może prowadzisz biuro nieruchomości? Koniecznie weź udział w Bełchatowskim Targu Nieruchomości. Na zgłoszenia czekamy do 10 września. Formularz znajdziecie na miejskiej stronie bełchatów.pl. Sam targ zaś odbędzie się 8 października. Blisko 500 zawodników z kilkunastu krajów Europy i świata zmierzyło się w bełchatowskiej odsłonie Pucharu Świata Nordic Walking.
Cieszy nas, że nie tylko ta impreza, ale ta impreza w Bełchatowie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Przez tego typu wydarzenia promujemy wśród swoich mieszkańców również różne formy zdrowego sposobu spędzania wolnego czasu.
Frekwencja dopisała, jest dużo, dużo więcej osób i zarejestrowanych, i przybyłych z całego świata. Rok temu 2, 3 państwa, w tym roku 14 państw.
Bełchatów zasługuje raz jeszcze na taką imprezę i za rok o tej samej porze spotkamy się ponownie i ugościmy najlepszych zawodników Nordic Walking ze świata.
Zawodnicy rywalizowali na trzech dystansach 5, 10 i 21 km. Poznaliśmy też najlepsze sztafety.
W tamtym roku też wygrałem, w tym roku celem było wygranie po raz drugi, co się udało, także jestem w 100% zadowolony.
Nie myślałam o tym, żeby wygrać z facetem. Chciałam po prostu ukończyć w jak najlepszym czasie.
Wszystkim zawodnikom gratulujemy. Wyniki znaleźć można na stronie maratończykpomiarczasu.pl. Tradycyjnie już w pierwszy weekend września mieszkańcy Bełchatowa oddają hołd żołnierzom zgrupowania generała Ludwika Czyżewskiego oraz wszystkim walczącym w II wojnie światowej. W tym roku bohaterów kampanii z września 1939 roku uczcimy 2 i 3 września.
Bełchatów ma swoich lokalnych bohaterów kampanii wrześniowej 1939 roku. Mamy o kim pamiętać. W imieniu prezydenta miasta Bełchatowa pani Marioli Czechowskiej zapraszam wszystkich mieszkańców do tego, by uczestniczyli w tych uroczystościach.
W sobotę na uroczystości zapraszamy do Grocholic, początek o godzinie 17. Natomiast niedzielne obchody na Górach Borowych rozpoczną się o godzinie 10. W najbliższą niedzielę zapraszamy również na kolejną odsłonę osiedlowego lata w mieście. Tym razem będziemy się bawić na terenie parafii na osiedlu Przytorze. Jak zawsze przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, m.in. gry, zabawy, dmuchańce i teatrzyk. Najmłodsi obejrzą spektakl o przygodach Calineczki. Początek osiedlowego lata w mieście jak zawsze o godzinie 16. Do zobaczenia.
Na koniec jeszcze raz wracamy do tematu nowego roku szkolnego. Jak zwykle w pierwszym dniu szkoły wszystkim towarzyszą wielkie oczekiwania i nadzieje. Dzieciom, uczniom i nauczycielom życzymy, by nowy rok szkolny był udany i pełen sukcesów.
Niech ten nowy rok szkolny będzie rokiem, który z perspektywy kolejnych lat będziecie wspominać jak najlepiej i uznacie, że tak, to był ten rok, który przyniósł nam bardzo wiele, czy wniósł w nasze życie bardzo, bardzo wiele dobrego. Niech to będzie rok bezpieczny, spokojny i pełen uśmiechu. Wszystkiego z całego serca Wam właśnie życzę.